Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Pod ostatnią ankietą większość zdecydowała, że nie mam czekać z filmem na temat zarabiania na wyspie. Na samym wstępie proszę was o zwrócenie uwagi na datę dodania tego filmu, ponieważ sposoby, które za chwilę zobaczycie, mogą być już nieaktualne. Jak wspomniałem na ankiecie, jesteśmy po zmianie launchera. Co chwilę dodawane jest coś nowego. Skrzynki przez chwilę miały być płatne, ale już nie są i to wszystko jest takie nie do końca pewne, ale sami zadecydowaliście, więc proszę bardzo. No i króciutko jeszcze tak o tym Mercedesie. Został przekazany na drugą główkę, ponieważ na pierwszej gościu wyłapał bana. Nie oceniam. No i widziałem, że zbliżamy się do 500 subskrypcji, ale no zbliżamy się. Więc jeśli uda wam się przebić tą barierę, wrzucam Hondę na koło. To tyle na wstępie, lecimy z tematem. Ryby. Oczywiście żartuję, jednak będę powtarzał za każdym razem, że ryby aktualnie są najlepszym zarobkiem na wyspie. Jest to strasznie nudne i po czasie może wypalić niejednego, jednak rozmawiamy tu typowo o zarobku, tak? Widzę, że wiele osób łowi cały czas pstrąga. Jak ktoś będzie łowił cały czas pstrąga, to nigdy się nie dorobi łowiąc po 300 gram. Wbijajcie poziomy. Ja wiem, że wielu z was chce zabłysnąć w rodzinie łowiąc potężne kilogramy, ja też tak robiłem. Jednak na dzień dzisiejszy rodziny na wyspie są już tak rozwinięte, że za dobrą cenę kupią na rynku od was każdą ilość. Na przykład łowisko obok Fibu na pomarańczowym karpiu wyławiamy około kilogram ryby. Tak więc jak przychodzisz na wyspę, żeby coś osiągnąć, to jest to najlepszy sposób na zarobek na każdym etapie rozgrywki, ponieważ rodziny zawsze będą potrzebowały ryby na kontrakty, no chyba że wleci jakaś aktualizacja, ale za to to już niestety nie mogę nic poradzić. Polowanie. Kolejny sposób działa głównie podczas karnetu, ponieważ surowe mięso jest potrzebne do zadań. Mięso z knura i mięso z dziczyzny widziałem ostatnio, że potrafi chodzić na rynku nawet między 10 a 15 tysięcy. Tak więc kupno większej ilości w okresie międzykarnetowym, marzec, czerwiec, wrzesień, listopad i sprzedanie w okresie karnetowym wydaje się być ciekawym pomysłem na zarobek, jednak traktowałbym ten pomysł bardziej jako dodatek i odskocznia od innych sposobów zarabiania. Kamieniołom. Potrzebny kilof i mnóstwo cierpliwości. Na chwilę obecną złoto dropi się raz na 2 godziny łupania, a czasami na godzinę. Jest to jedyny surowiec, dla którego warto iść na kopalnię, ponieważ kosztuje około 20 tysięcy dolarów za sztukę. Za chwilę ktoś napisze w komentarzu, że wydropił 5 łupek w 20 minut. Można, jednak są to jednorazowe strzały. Ciężko tutaj doradzić, kiedy kamieniołom oddaje najlepiej. Jedni mają teorię, że warto iść, jak jest mało osób, inni mówią, że najlepiej oddaje z rana do godziny 12. Jak ktoś wie, z pewnością wam o tym nie powie. Frakcja. Warto pomyśleć nad dołączeniem do frakcji, ponieważ jest to nasz stały przychód za aktywną godzinę gry. Czy jesteśmy na służbie, czy biegamy po wyspie i robimy coś innego, zawsze co godzinie dostajemy wypłatę. Należy pamiętać, że przynależność do frakcji to również obowiązki. Każda frakcja ma swoje zasady, zarówno w kwestii awansu na wyższe stanowisko, jak i rekrutacji. Im wyższe stanowisko, tym wyższa wypłata. Posiadając konto Platinum, na wysokich rangach możemy liczyć na wypłaty od 6 tysięcy do nawet kilkunastu tysięcy dolarów na godzinę.
Lokata. Nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą, ale mamy możliwość wpłacenia naszych pieniędzy na lokatę. Zarabiamy na lokacie tylko i wyłącznie, gdy jesteśmy aktywni w grze. Pamiętajcie, że tak jak w przypadku wbijania majestików, tutaj stanie na awku się nie liczy. Zblokowanie przycisków i kręcenie się w kółko na przykład w swoim domu raczej nie wchodzi w grę. Kumpel wyłapał za towarny. Ale wracając, są trzy lokaty. Im więcej macie pieniędzy, tym więcej możecie zarobić. Pierwsza lokata, oszczędzaj. Maksymalny wkład to 5 milionów. Zarobimy najmniej, ale w każdej chwili możemy ją zakończyć i wypłacić pieniądze. Lokata rozwijaj. Maksymalny wkład to 7 milionów. Z możliwością dopłaty, jednak bez możliwości wypłaty. Tutaj zarobimy więcej, jednak tym razem będziemy musieli rozegrać minimum 50 godzin, by odzyskać pieniądze. Lokata zarządzaj. Maksymalny wkład 10 milionów. Warto odpalić tą lokatę, gdy mamy dużo pieniędzy, z których aktualnie nie korzystamy i jeszcze więcej czasu na granie, ponieważ odzyskamy pieniądze dopiero po 100 rozegranych godzinach, jednak tutaj jesteśmy w stanie zarobić aż 1,5 miliona. Biznes. Jeszcze kilka miesięcy temu normalnie zrobiłbym na ten temat odcinek. Jaki biznes jest najlepszy, który wybrać i tak dalej. Jednak od grudnia zrobił się taki przełom na rynku, o którym opowiem więcej przy omawianiu kolejnego sposobu. Na dzień dzisiejszy potrzeba naprawdę zajebiście grubych milionów, żeby kupić jakikolwiek biznes. Jednak jakby nie patrzeć, jest to stały przychód, który pozwoli Wam na swobodną rozgrywkę, więc jest to kolejny sposób, niestety tylko dla bogatych. Skrzynki. Może wydawać Wam się to śmieszne, ale właśnie to przez skrzynki z karnetu zimowego ludzie doszli do potężnych pieniędzy na wyspie. Dla przykładu, w listopadzie osoba, która zamykała top 100 najbogatszych ludzi na wyspie, miała 8 milionów w kieszeni. Dzisiaj osoba, która zamyka top 100, ma ich 30. Głównym sprawcą całego wzrostu na rynku jest Cadillac i Corvette. Zbyt duży drop zrobił z początkujących graczy milionerów, dlatego warto odkładać sobie Majestiki na koncie i czekać na okazję. Nie wydawajcie MC-ków na jakieś Matizy czy inne Mini Coopery w Majestic Motorsports, bo są to pieniądze w błoto. Konsekwentnie, codziennie otwierać skrzynki, gwarantuję Wam, że prędzej czy później na 100% coś poleci. To właśnie w ten sposób zdobyłem m.in. Buzzarda, McLarena czy też Urusa. Rodzina, kontrakt. Będąc w normalnej, aktywnej rodzinie, która zapewni nam regularne kontrakty i dobrą płacę, również możemy zarobić dodatkowo lekko ponad 30 tysięcy dolarów dziennie. Koło w kasynie. Od trzeciego poziomu raz na 24 godziny możemy zakręcić kołem. Można wygrać od kilkuset do nawet kilkudziesięciu tysięcy dolarów. Maksowanie rolnika. Jeśli nie chce nam się już łowić ryb, to możemy podnieść poziom rolnika. Na ostatnim etapie mamy banany, za które NPC całkiem nieźle płaci. Karnet. Latem lub zimą za robienie kilku codziennych zadań dostaniemy punkty, które są potrzebne do wbicia poziomu. Za każdy wbity poziom dostaniemy nagrody. Jedne są droższe, drugie są tańsze. W zależności od wbitego poziomu przedmioty z karnetu są warte od kilku do nawet kilkunastu milionów. Jeśli miałbyś problem ze zrobieniem jakiegoś zadania, zapraszam Cię do mojej zakładki Shorts, gdzie na bieżąco omawiam wszystkie zadania. Rynek. Trochę tego będzie, więc po kolei.
Aukcja. Czasami można wygrać coś ciekawego, jednak tym tematem możemy się zainteresować dopiero jeśli mamy minimum kilkanaście milionów. Nieruchomości. Wspomniałem niedawno o zbyt dużym dropie ze skrzynek. Ten sposób również został zmasakrowany przez świeżo upieczonych milionerów, więc lecimy dalej. Bankomaty. Odpuśćcie sobie ten temat, to nie jest żaden biznes. W dużym skrócie, jeśli rodzina ma bankomaty, to jej członkowie przejadą całą wyspę, aby z niego skorzystać. Sztucznie go boostują, wystawiają na rynek, ty wchodzisz, patrzysz, dochód 300 tysięcy za miesiąc. Myślisz, o kurwa, biorę, a po zakupie okazuje się, że nie wyciągniesz z niego nawet 10 tysięcy dolarów. Kolejna sprawa. Wiele osób, które posiada bankomaty, cały czas je ogłasza, dlatego uważam, że najlepiej odpuścić sobie ten temat. Przedmioty. Można sobie trochę posiedzieć i zobaczyć, w co uderzyć. Na przykład jeśli macie licencję, możecie kupować broń ze sklepu i wystawiać ją na rynku za więcej. Albo kupować pączki po 120 i sprzedawać po 200. Wszystko zależy od kreatywności i pomysłu na biznes. Ciuchy dla kobiet. Jest to ciekawy temat, ponieważ ubrań dla pań jest bardzo mało. Przykładowo plecak dla faceta kosztuje 700, a taki sam dla kobiety 1 600 000. Możemy na przykład zrobić drugą główkę kobiety i liczyć, że nam coś wypadnie, albo w inny sposób zdobyć ubrania. Usługi i różne. Uważam, że potencjał tej zakładki wciąż nie jest w 100% wykorzystany. Przed Wami kilka pomysłów na biznes. Krawiec. Możecie napisać ogłoszenie, że szyjecie koszulę na zamówienie. Wbijacie do rodziny, robicie robotę, dostajecie kasę, opuszczacie rodzinę i lecicie z innym zamówieniem u innej rodzinie. Rozmawiałem niedawno z jednym gościem na szwalni, opowiadał, że dostaje $1000 za uszycie jednej koszuli. Pomocnik od karnetu. Elastyczny gościu, który w każdej chwili pomoże Ci w zadaniu. Jeśli nie wiesz, o co chodzi, pooglądaj sobie trochę moje filmy. Szybko się dowiesz, że aby na przykład wykonać zadanie w pokera, wszystkie zadania na arenie, siłowanie się na rękę itd., itd., do tych zadań będziesz potrzebował pomocy drugiej osoby. Wiele osób na wyspie podczas trwania karnetu maksuje codziennie na 100% zadania. A ilu jest takich, co potrzebują pomocy? Na przykład mój kumpel powiedział, że byłby w stanie zapłacić nawet 50 tysięcy dolarów za pomoc w wykonaniu najwyżej punktowanego zadania na arenie. Niestety minus tego sposobu jest taki, że możecie go wykonać tylko w lato lub w zimę. Pomocnik od kontraktów. Gościu, który wbija do rodziny, zamyka kontrakty, dostaje kasę i wychodzi. Wiele nowych rodzin na początku ma problemy z ludźmi. Jak zaczynałem prowadzić rodzinę, zawsze brakowało mi jednej osoby, która mogłaby wbić i zamknąć metalurgię. Na początku, jak prowadzisz rodzinę, zależy ci na regularnym oddawaniu kontraktów, ponieważ dzięki temu dostaniesz punkty doświadczenia, dzięki którym będziesz mógł rozwijać swoją rodzinę. Oczywiście pamiętam, że można oddać tylko raz dziennie kontrakty, ale pomyślcie. Zero zobowiązań, ogłaszacie się wtedy, kiedy macie czas i jeszcze zgarniacie za to podwójną stawkę. Zakładnik, pomocnik w napadach, jak wspomniałem na początku, wszystko zależy od waszej kreatywności. Poza rynkiem mamy możliwość zareklamować swoje usługi także w Weazel Newsie. Wynajem transportu.
Nie mam tu na myśli jakiś super aut. Większość z Was albo ma swoje, albo jeździ rodzinnymi. Ostatnio kilka razy chciałem wypożyczyć do zadania driftowóz, ale albo był jeden, albo nie było wcale. Elektryki można spotkać już częściej, ale bywają godziny, że również ich brakuje. Jakby ktoś nie wiedział, te dwa rodzaje pojazdów są potrzebne do wykonywania zadań karnetowych. Najlepsze na koniec. Skrzynie detektywa. Jest to coś, o czym nie powinienem wam mówić i zapewne tym sposobem włożę kij w mrowisko, ale uznajmy, że to taki mój mały rewanż za wszystkie RDM-y, które otrzymałem podczas zbierania. Jeśli masz trzeci level, znasz czas i miejsce, możesz bardzo dużo zarobić. Bywa w takich miejscach niebezpiecznie, więc jeśli chcecie spróbować swoich sił, zabierzcie ze sobą sprzęt i weźcie ze sobą kogoś do pomocy. Ale po kolei. Cała akcja polega na tym, żeby być pierwszy i obrobić wszystko przed innymi. Tak wyglądają skrzynki i takich musicie szukać. Aby przeszukać taką skrzynkę, podchodzicie, klikacie przycisk E. Pojawi wam się animacja wyszukiwania. Im posiadacie lepszy poziom detektywa, tym krócej będzie trwała cała animacja. Jeśli nie zobaczycie animacji, to znaczy, że rzeczy w skrzynce jeszcze się nie zrespiły i trzeba przyjść za jakiś czas, sprawdzić je ponownie. Zdarzy się, że zobaczycie animację na przykład 5 minut przed pełną godziną, ale zawartość będzie pusta. Będzie to fałszywy odczyt i itemy pojawią się trochę później. Ważna informacja. Jeśli ktoś podjedzie i was zabije, wszystkie rzeczy, które zebraliście ze skrzynek, wypadną. Błyskacie, rzeczy wypadną. Nie możemy ich również wrzucić do bagażnika. Dopiero po upływie kilkunastu minut rzeczy będą traktowane jak normalne itemy. Teraz małe wyjaśnienie. Wszystkie materiały i narzędzia są potrzebne do zwiększania poziomu warsztatu w domach. Z kolei złom i cała reszta potrzebna jest do kraftowania sprzętu w warsztatach rodzinnych. Ale to już temat na inny odcinek. Wracając. Nas interesuje szybki zysk, dlatego wystarczy, że pojedziemy na dowolny rynek i cały towar sprzedamy u NPC. Przed Wami cennik towaru na rynku NPC. Jako że ceny aktualizują się co jakiś czas i nie zawsze dostaniemy za to dobrą cenę, dlatego możemy potrzymać sobie na przykład takie kamele do momentu, aż będą po $1000, by zarobić więcej. Dawno mnie tam nie było. Tak na szybko przeszukałem wszystkie skrzynki i w niecałe 10 minut zarobiłem 20 tysięcy ze śmieci. Plus powystawiałem zestawy narzędzi, które są potrzebne do ulepszania poziomu warsztatu, więc ostatecznie zarobiłem jeszcze więcej. Wszystkie skrzynki, które pokazałem wam na hangarze, to tak naprawdę śmietnik. W porównaniu do chemikali, które są najbardziej pożądanym towarem ze skrzynek na wyspie. Tutaj macie mapkę ze skrzynkami. Możecie zatrzymać, zrobić sobie screena lub wejść na Discorda Felixa, tam znajdziecie oryginał. Godziny, w których respią się itemy, to 10, 14, 18, 22. Poczekajcie kilka minut na hangarze, towar pojawia się zwykle 4 minuty po pełnej godzinie. To są sposoby na zarabianie, dzięki którym zdobyłem to, co mam. Nie jakieś kasyno, granie na duże stawki, czy też gra w kości, która jest bardzo popularna i czasami oddaje, ale w większości przypadków wyniszcza finanse. To samo dzieje się w przypadku grania na kasynie. Oczywiście są jeszcze napady na przedsiębiorstwa, poddania i cały ten gangsterski świat. Jednak pomijając to, że musimy znać regulamin, to w słabo rozwiniętych rodzinach lub bez dobrej ekipy nie brałbym pod uwagę tego jako sposób na zarobek, a bardziej forma zabawy, w której możemy dodatkowo coś dorobić. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to będzie wszystko.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. To pomaga mi się rozwijać, a dla Was daje okazję na zdobycie auta, bo jak wiecie, co 100 subskrypcji daje możliwość wygrania auta. Na dziś to tyle, trzymajcie się, cześć.